Tunel, tunel.
No, wąchaj jaja, wąchaj jaja.
<laughs>
Turu, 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 turu.
To jest, to jest jedyna rzecz dla...
Buja!
I Kamil, dla mojego szczęścia nie chcesz grać dalej.
To jest jedyna rzecz... To jest jedyna rzecz, dla której Maciek kurwa <laughs> gra w tą grę. Że pobujacie przez dziesięć sekund do M V P. Gdzie wchodzi od tuneli.
Suka.
Maciek to otwiera.
Rozkręcaj już, rozkręcaj.
No, po prawo masz.
Nie.
Kurwa.
Oj, bliet.
Nie da się z tego strzelać.
Ja, jakby to była emeczka, to ja bym już miał dwa kile. Ja mówię, chłopie, coś ty zrobił, on mi go do... Przepraszam.
<laughs> I'm so sorry.
No, Kamil, udowadniasz moją moc.
Spokojnie, snajper czuwa.
Prze, dobrze.
Co ty miałeś, czekaj, Kevlara?
Jak można zostać... <laughs> Skąd mi to kupiłem?
Aha.
Tak daje siedemdziesiąt pięć.
<laughs> Nie wiem skąd ty.
Oj, dawaj Maciek.
No to bez.
Maciek!
No.
Maciek! Za tobą, Maciek, za tobą, Maciek, za tobą!
Całego bejtu jest, ty.
Zaufałem.
Unik.
No to powiedz im to. Ale te,
Co znowu?
No nie mam, nie mam żadnego urządzenia multimedialnego.
tego nie słuchasz, dlatego. Maciek powiedział, że nie ma żadnego <laughs> urządzenia multimedialnego. Tam jest ostatni. O, właśnie tam.
Bled! Teraz mi kurczę, kurwa, ty.
<laughs>
Idą.
No i tak się załatwia A W P.
Nie.
<laughs> Frajer.
Dostał Nake'a z A W P.
Jest tam.
Oj, ale go wyspotował. Oj, Maciek, Maciek, oj, Maciek. O, jeszcze w sajcie. Prawy, prawy.
A mnie, ale mnie by kurwa trafił, chuj.
O, dobrze, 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 leci na sajta już, defuj, defuj.
Ja to...
Masz defa, masz defa, pięknie, pięknie, pięknie.
Defuj, biegnij, biegnij! Szybko!
Klikaj, klikaj.
Uhu.
Ej, nie.
Yes!
Błagam was, nie krzyczcie tak, bo ja się wtedy tak stresuję.
Ja już
Kacprze, czy ja dobrze widziałem, czy w twoim arsenale zagościł zapach seksu i biznesu?
Tak.
Kamil też go miał.
Wiktoria mi kupiła na święta.
To seks. Wiktoria wie, co to seks?
Nie wiem, muszę się zapytać. Pedofilu. <laughs> Co to jest za hotel?
Co? Chciałam ci powiedzieć, żebyś zapisał, bo gadali o seksie Tom. Zapisz film! Instagrama.
Niżniej ciomka.
Kurde, który mi to rzucił?
Ale to jest rozpierdol.
Ty grasz teraz?
Tak, to ja.
Ej, shorta!
Close one. Ja nie chcę wskazywać palcem, ale zielony mi dał mleko na pysk.
Nie wiem. Ja idę za Maćkiem.
Dobrze, dobrze. Tam są przeciwnicy. Do góry, do góry celownik, do góry celownik. I w lewo, w lewo. Tu będą gdzieś, po lewej, tam. No, no, no.
A jak tam dwóch jest!
Skurwysyn. Jak on strzela przez to? Ja robię za mięso armatnie, jakby.
Ale zostałeś sama.
Ej, sa sama jesteś ty!
O.
Co?
O.
Stupid nigger.
<laughs> A ja
Don't say that, don't say that.
Powiedz coś, Patrycja, powiedz coś!
Aaaa!
Ale do niego musisz.
Kurwa! A ja nie wiem jak.
Look at this nigger, he has maximum of sixty I Q.
Utkaj.
Maximum sixty.
Jak tu się pisze?
Na enterze. Nie, na...
Don't be rude, she is new to game.
Na Y.
Is he?
It's her, it's her first time.
Uh, you sure about that?
Yeah, I'm sure.
Ale powiedziałeś to brytyjsko, ja pierdolę!
<laughs>
B, B, wyjazd, B, wyjazd.
Patrycja, gramy. Wypier... Wchodzę. Nie we mnie!
Sorry!
Nie powiem tego.
Co się stało? Ktoś cię zwyzywał?
Tak. Ej, zjedlibyście taką kanapkę z cebulką i z kiełbaską?
Nie.
Go.
Jeszcze jeden po prawej.
Ja chciałem mołotowa rzucić.
Kurwa, no jak? No jak do chuja pana? No do żółtego strzelał, kurwa. Pienia mnie ta gra, no.
Dobra, teraz zajmujemy B. Zajmujemy B.
Ja idę, idę.
Nienawidzę mida.
Ej!
To, to właśnie...
No nie mogę.
To właśnie oznacza sprzeciw wobec drużyny.
Pięć fleszy, pięć.
Jebać was, kurwa! Tyralnia, tyralnia, nie drużyna!
Ale ty...
Nie!
Tyle map! Tyle <laughs> map było!
Schody są.
Zostawcie go! Zostawcie go, no nie wytrzym...
Mój.
Miał być ejsik.
No Jezu, ale mnie tak będzie ten pedał blokował, to ja se nigdy tu nie wychylę, Jezu Chryste! W pizdę se kurwo idź, a nie blokuj mnie na tym bicie!
What the hell?
Sorry, man.
Suko, bądź posłuszna.
Sorry, man.